80% wszystkich finansowych i przedsiębiorczych decyzji stało się pierwsze wewnątrz mnie. Stałem się tym, co chciałem, aby się stało w świecie zewnętrznym i wierzyłem w życie w stanie łaski. Bo życie w stanie łaski daje nam pewność, że mam dzisiaj to, co potrzebuję, a jutro się zatroszczę o siebie samo. Przed moim przebudzeniem duchowym mogę to zobaczyć teraz z perspektywy, kiedy intuicyjnie angażowałem duchowość w swoje decyzje przedsiębiorcze i finansowe, a kiedy nie. Bo te bez angażowania duchowości, te tylko z umysłu, były okupione ciężką pracą, były okupione zdrowiem, były okupione dużymi inwestycjami z mniejszym zwrotem.